Dziecię słabe, trzeba czekać. Patrzcie, jedzie hetman w dali, już nas tylko Bóg ocali.
Bóg ocali nas na pewno, ale teraz chodźcie ze mną. W środku trzeba dziecię schować, chłopcy drzwi tutaj pilnować.
No rozprawa już lista. W zakaz swoje skrzydła kładam. Damy hetmanowi radę.
U Heroda ja już służę, lat 20 może dłużej. Iluż w bitwach zwyciężałem, ile razy ranny byłem. Nigdy ja się nie poddałem, za Heroda krew przelałem. Ale teraz tu zdradziecko, jadę zabić małe dziecko. Co ja robię, dobry Boże, po com takiej chwili dożył? 1000 dzielnych mych żołnierzy w tej krainie mord już szerzy. Lecz rozkazu ja nie dałem, sam go dał im król, widziałem. Nigdy ja się nie odważę spełnić to, co rozkaz każe. Zabić dziecko, lecz iść muszę, chociaż ból za to duszę. Hej, pasterze, zejść mi z drogi!
A pan hetman, Boże drogi! Co też pana tu sprowadza?
Rozkaz mi wydała władza, więc zejść z drogi, nie słyszycie?
Ale hetman dziś nerwowy. Cóż za pomysł szalony przygarnąć dziecię w nasze strony?
Może Tomką zdradziecką przybył zamordować dziecko?
Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada! Muszę walczyć, trudna rada.
No, hetmanku, rączki w górę, chyba że chcesz dostać kulę.
O kurwa, co to znaczy?
Nic, my name is Tomasz. Agent Tomasz.
Oczom własnym ja nie wierzę, to mają być pasterze, a na co dzień tacy święci.
Nie jesteśmy już pastuchy.
Już ochrony, agenci. Jaoka, Jaoka, słyszysz mnie? Odbiór, załatwione, pole czyste. Mamy tego terrorystę.
Świetnie, chłopcy, dawaj tego złego sługę diabelskiego.
Aż ty kogo zabić chciałeś, lecz się nieźle wpakowałeś. Lecz co teraz więc zrobimy?
Teraz wolno go puścimy. Że jak? Słucham? Ja nie wierzę.
Hej, nie krzyczcie tak głośno, bo jeszcze przestraszycie.
Dobrze, cicho już będziemy, ale puścić go nie chcemy.
Dobrze mówią, Mario droga, wszak on chciał tu zabić Boga.
Nie, on nie chciał krzywdy dziecka. Obca jest mu myśl zdradziecka. Ja znam jego serce lepiej. Matką Boga jestem przecież. Trema niewocie, hetmanie, powiedz szczerze na pytanie. Zabiłbyś Jezusa mego?
Nie wiem, czy mi uwierzycie, lecz przysięgam na me życie, obym ja się nie mógł zbawić, jeśli chciałem go tu zabić.
Po coś więc tu do nas przyszedł?
Jam Ratował jego życie, aby inny go nie zabił. Ja mam honor, póki żyję, dziecka nigdy nie zabiję. Jam żołnierzem jest nie katem.
A więc jesteś nam tu bratem. Puśćcie go, mili panowie. A hetmanie, myślę sobie, po co wracać ci do dworu? Tam są ludzie bez honoru. Zacznij Jezusowi służyć. Zostań z nami jak najdłużej. Wierną służbą zbawisz siebie. Zmażesz grzechy, będziesz w niebie.
Jest, że dla mnie przebaczenie, z dawnych grzechów odkupienie?
Gdy żałujesz, tak się stanie. To jak, idziesz czy zostaniesz?
Więc od dziś chcę służyć Jemu, Bogu dziecku zrodzonemu.
A więc witaj, bracie drogi, wejdź w nasze niskie progi. Jutro długa droga czeka, więc niech każdy z nas nie zwleka, tylko idzie odpoczywać, bo zmęczony każdy chyba. Ale jeszcze razem na noc zaśpiewajmy na dobranoc.
Tak więc Jezus ocalony, a nazajutrz w obce strony do Egiptu się udali, wszyscy zdrowi, wszyscy cali. Egipt gościć będzie Boga, ale szybko minie trwoga i powrócą dni wesela, wróci Pan do Izraela. Bo tu musi lud zbawić, zgładzić grzech, swój lud wybawić.
I tu umrzeć mu potrzeba, by otworzyć nam kraj nieba. Trzeba jeszcze moi mili, byśmy teraz zobaczyli, co z Herodem, jak króluje. Mówią, że się ktoś źle czuje. Zanim to osioł zmontowałam, cała aż się zasapałam.
Ale by Heroda dręczyć, warto trochę się pomęczyć. Wzięłam teraz z sobą dzieci, zawsze jakoś czas im zleci. Dzieci, dzieci, chodźcie tutaj. Cicho stójcie, pracę taty obserwujcie.
Tato, zimno, ja się wstydzę. Ja strasznie się tu nudzę.
Nie kręć mi się koło nosa. Macie dzieci papierosa? Usiąść, patrzeć, obserwować. Tato będzie tu pracować. No Herodzie, dość już spania, przyszła pora umierania. Jaka wina, taka kara. Już się twa przebrała miara.
Rety, co ty, hej szatanie, co wyprawiasz, co się stanie?
Cóż, Herod, piekło. W smole będziesz już królować, po wiek wieków się gotować.
Hej, ja żyję, to za wcześnie.
Przykro mi, umarłeś we śnie, już na ciebie czeka piekło.
Oj, przyjmiemy ci tam ciepło. No Heroda, brać dziadeczki. I do ognia, na dziadeczki!
Tak to zbrodnia nie popłaca, jaka praca, taka płaca. Człowiek nie ma koza.
Lecz zostawmy już Heroda, nie jest go nam wcale szkoda. Czas już lecz na zakończenie, spójrzmy jeszcze tu na scenie. Stoi święta już rodzina, Maria czule tuli syna, przed nim inni się zebrali, jedni bliżej, inni dalej. Pastuszkowie, aniołowie, wierna hetman, trzej królowie.
Oni byli z nim w potrzebie, teraz wszyscy są już w niebie. My do nieba też idziemy, kiedyś z nimi tam będziemy. Bo za dobre, święte życie Bóg nagrodzi nas obficie. Trzeba o tym nam pamiętać, zwłaszcza teraz, kiedy święta są Bożego Narodzenia. No to koniec.